Okej, jestem. Pomyślałam, że pójdę za ciosem i nagram od razu wideo, którego nie mogłyście odsłuchać, ponieważ miałyśmy jakieś problemy techniczne. Temat, który miał pojawić się 11 września w środę o 21 na Fly High na YouTubie i przygotowywałam się do tego tematu, do tego, żeby go poruszyć dosyć długo, ponieważ uważam, że ten temat jest konieczny, żebyśmy nauczyły się żyć w swojej autentyczności, ale też w odwadze do odkrywania siebie. Zaraz powiem, co mam na myśli. Dla osób, które być może widzą mnie pierwszy raz. Nazywam się Anna Migdal-Szalankiewicz i pracuję z kobietami ponad 7 lat na Fly High, na YouTubie, ale przede wszystkim na sesjach terapeutycznych 1 na 1, na warsztatach online, w różnych grupach online i na warsztatach na żywo. Dzisiaj dlaczego nie chcemy poznać prawdy o sobie? Co nas blokuje przed tym, że my nie chcemy poznać prawdy o sobie? I być może teraz masz w głowie, ale Aniu, co ty mówisz? Przecież ja pragnę poznać prawdę o sobie. Ja chcę tej prawdy. I z pewnością to będzie twoja świadoma decyzja, twoje pragnienie. Ty chcesz poznać tą prawdę. Jednak wewnątrz twoje 95%, twoja podświadomość hamuje cię przed tym. I ja dzisiaj chcę pokazać ci, jakie mechanizmy cię hamują. Chcę pokazać ci, kiedy ty pozbywasz się tych mechanizmów, w jaki sposób z nich wychodzisz, ale też chciałabym pokazać ci, jakie to jest ważne, żeby chcieć je zauważać. I jaka jest przyczyna, że nie widzisz ich, że nie chcesz zauważać. Pomyśl sobie o takiej sytuacji, proszę, kiedy ktoś życzliwy tobie w jakiś sposób zwraca, to jest cudzysłów, ci uwagę. Na przykład mówi, no tak, ale to ty oceniłaś. Albo mówi ci, wydaje mi się, że jesteś zazdrosna. Albo mówi ci, popatrz, znowu zareagowałaś jak ofiara. Ale jakby nie bierzemy pod uwagę tego, że ta osoba nie jest kompetentna do udzielania nam takich wskazówek. Umówmy się, że rozmawiamy, chcemy zdanie tej osoby i ona to mówi. Mówi, wydaje mi się, że weszłaś w świat ofiar. I teraz zauważ, proszę zauważ, przypomnij sobie różne momenty, ale też zacznij obserwować, bo ty do dzisiaj mogłaś tego w ogóle nie widzieć i za chwilę ci pokażę, dlaczego mogłaś tego nie widzieć. Zauważ, czy nie masz takiego odruchu, okej, ale, czyli weszłam w świat ofiar, bo mama mnie źle traktowała. Weszłam w świat ofiar, bo ty coś zrobiłaś. Weszłam w świat ofiar i od razu się usprawiedliwiamy. I teraz, czy to jest złe? Nie, bo nic nie jest ani dobre, ani złe. Tylko ten mechanizm nam nie służy, bo ty nie mówisz okej, Przyjrzę się temu. Okej, być może tak jest. Ja tutaj, wiesz, to jest ważne, żebyś ty wiedziała, czuła, że ta osoba cię nie atakuje. Czyli rozbieramy ten wątek, gdzie ty nie jesteś atakowana. Bo dzisiaj w innej grupie rozmawiałyśmy o tym, gdzie mama albo rodzic rości sobie prawo do tego, żeby wychowywać dorosłe dziecko, żeby mówić, źle wyglądasz, źle się zachowujesz, żeby narzucać takie swoje zdanie. Nie, to nie mówimy o tym. My tutaj, żeby to było jasne, żeby ci się nie włączyły mechanizmy przetrwania. My tutaj mówimy o tym, kiedy rozmawiasz z kimś, ktoś ci pokazuje część ciebie, a ty nie masz takiej gotowości powiedzieć, okej, być może tak jest, przyjrzę się temu. Tylko natychmiast włącza ci się reakcja obronna. Natychmiast zaczynasz mówić, dobrze, być może masz rację, ale to dlatego, że. I teraz proszę, i to będzie naprawdę cenne, i to będzie duży krok w twoim odkrywaniu siebie. Proszę, zobacz, zwracaj uwagę na to, jak będzie od teraz. Czy ty możesz powiedzieć, być może masz rację, ciekawe, przyjrzę się temu. Albo jeżeli naprawdę od razu to zobaczysz, to możesz powiedzieć, kurczę, tego naprawdę nie widziałam. Faktycznie totalnie zachowałam się z pozycji ofiary. Albo ja naprawdę tego nie widziałam. Ja totalnie zmanipulowałam. I wiecie, tu chodzi o to, że to nie jest ani dobre, ani złe, ale ty potrzebujesz chcieć zobaczyć prawdę o sobie. Czyli ty potrzebujesz chcieć zobaczyć, okej, ja taka jestem, nasze 3Z. Zauważyć, zapomniałam te 3Z? Zauważyć, zapomniałam 3Z. Zaakceptować albo zmienić. Zauważyć, przede wszystkim zauważyć, później decyduję, czy chcę to zaakceptować, czy chcę zaakceptować i zmienić. Jeżeli nie zauważysz czegoś, jeżeli ty od razu to wypychasz, jeżeli ty od razu mówisz nie, ja taka nie jestem, albo mówisz okej, być może, ale to nie moja wina. Ale przecież my nie mówimy o winie. My mówimy o tym, że ty chcesz popatrzeć do swojego wnętrza. Chcesz popatrzeć na tą część siebie, która się zachowuje w jakimś mechanizmie i to ci nie służy. Bo bycie w świecie ofiar nie służy. Manipulacja nie służy. Krytyka innych nie służy. Bo wiesz, to może być nawet taka sytuacja i moje przyjaciółki niestety tak ze mną mają, Że rozmawiasz z kimś bardzo bliskim, z kimś, kogo lubisz i włącza ci się narzekanie, zaczynasz narzekać. I ta osoba mówi, kurczę, ty chyba teraz narzekasz. A ty możesz poczuć natychmiast spięcie w ciele, jeżeli masz kontakt z ciałem i nie powiesz, o super, dzięki, że mnie zatrzymałaś. Tylko powiesz, no tak, ale. Zauważajcie, kiedy mówicie to ale, kiedy zaczynacie się usprawiedliwiać, bo pod tym zawsze jest ja nie akceptuję tej części siebie, która się tak zachowała. A tą część trzeba zobaczyć, zaakceptować i jeżeli chcesz to zmienić, albo po prostu zobaczyć i zaakceptować. I to jest naprawdę ważne. I teraz, czyli masz już jedno zadanie do pracy, jeżeli chcesz oczywiście z tym pracować, bo to zaprowadzi cię do autentyczności. Ty zobaczysz, okej, czasami się tak zachowuję. Może chcę to zmienić, a może nie. Ale też dzięki temu otworzysz się na zobaczenie tych wszystkich innych przestrzeni w sobie, których też nie widzisz, a one są wielkim potencjałem. Bo wiesz, w oceanie jest mnóstwo ryb. Są różne co? Rodzaje? Nie, różne... No i zabrakło mi słowa. Wiesz, chodzi mi o to, że tam są gatunki, o, różne gatunki ryb. I tak samo w tobie. To nie jest tak, że ty możesz włożyć to sito i wyjąć tylko jeden rodzaj ryb. Tylko jak ty włożysz to sito, to tam napłynie mnóstwo ryb, różne gatunki ryb. Tak samo jest w tobie. Jak ty włożysz to sito do swojej podświadomości, to ty wyjmiesz piękny potencjał, twoje fantastyczne cechy charakteru, to jaka jesteś wielka, wspaniała. Ale żebyś mogła wyjąć na zewnątrz to, jaka jesteś wielka i wspaniała, to ty też potrzebujesz mieć odwagę wyjąć to, że bywasz, kocham to określenie, wredotką, ohydką. Oczywiście mówię to bardzo czule i żeby tutaj, wiesz, żebyś tego nie odebrała w ten sposób, że to jest przeciwko tobie. Pamiętam kiedyś taką bajkę, gdzie była wredotka ohydka i mnie się bardzo podobało to określenie. Czyli wracamy. Jeżeli ty chcesz sięgnąć do siebie, to nie wiem, czy słowo musisz jest na miejscu, ale takie mi płynie, to musisz mieć odwagę zobaczyć ten swój wielki potencjał, ale też zobaczyć to, kiedy działasz pod wpływem mechanizmów, które wcale ci nie służą. I teraz odpowiedź, dlaczego tak jest, co jest pod tym, co według ciebie jest pod tym, dlaczego ty nie chcesz popatrzeć głęboko w siebie, dlaczego ty nie chcesz zobaczyć tego, co jest w sobie. Być może już masz to teraz w głowie, ale może powiem to innymi słowy i będzie ci łatwiej to jeszcze z innej strony zobaczyć. Dlatego, że kiedyś uwierzyłaś, że jak jesteś sobą, to jesteś niewłaściwa.
Że nie wolno ci być taką, jaka jesteś teraz. Że musisz być inna, że musisz być idealna, że musisz być jakaś, że musisz grać, że musisz nakładać maski. Nie, kochanie, nie musisz. I teraz ja wiem, że jedno zdanie moje albo twoje, nie, nie musisz, to za mało, że to się nie uda, że to jest proces. Ale żeby wejść w ten proces, to ty już zacznij zatrzymywać siebie w momencie, kiedy zaczynasz się tłumaczyć, kiedy prosisz kogoś o to, żeby pomógł ci zobaczyć siebie, ten ktoś pomaga ci, a ty mówisz ale i szukasz winnych, szukasz na kogo możesz to zrzucić, no bo przecież jak nie zrzucisz na nikogo, to się okaże, że ty jesteś niewłaściwa. Widzisz, w którą stronę idziemy, prawda? Widzisz ten mechanizm. Nie, tak nie jest. Ty możesz zobaczyć to i ty dzisiejsza dorosła możesz powiedzieć, okej, widzę, że tak jest. Być może ja nawet chcę poznać, skąd to jest, ale dzisiaj mówię, tak, też taka bywam. I to jest bardzo ważne zdanie. Nie jestem, bywam. Też taka bywam. Bywam wredotką, ohydką i bywam wspaniałą kobietą. I bardzo zachęcam Cię do tego, abyś chciała zastosować ten mechanizm. Czyli wychwytywania, kiedy nie masz zgody na siebie, kiedy ktoś Ci powie na przykład, szukam przykładów w głowie, dużo łatwiej mi dawać przykłady, jak z Wami rozmawiam, kiedy ktoś Ci powie, nie to miałam na myśli, albo kiedy Ty powiesz komuś, to jest dobry przykład, kiedy Ty powiesz komuś, nie to miałam na myśli i ta osoba mówi, no dobrze, ale mnie dotknęłaś, ale mnie zraniłaś tym słowem. I Ty wtedy zaczynasz się usprawiedliwiać, bo nie to miałam na myśli już jest usprawiedliwieniem, prawda? A co można powiedzieć? Można powiedzieć, kurczę, powiedziałam tak, przepraszam, jak cię dotknęło. Wtedy bierzesz odpowiedzialność za siebie, odkrywasz mechanizm, w którym jesteś, ale czujesz, że jesteś dojrzała. Inny przykład. Rozmawiasz z przyjaciółką, albo nawet jesteś w jakimś warsztacie czy terapii i ktoś mówi, wiesz, ty totalnie zrobiłaś z siebie ofiarę. A ty możesz powiedzieć, nie widzę tego, pokaż mi, ja naprawdę chcę to zobaczyć, ale ja tego nie widzę. Słuchaj, kiedy ja kontynuowałam swoją terapię, a lata odkrywałam siebie, później już nawet nie terapeutycznie, tylko to poznawanie siebie jest fantastyczne.
to miałam takie poczucie, że za każdym razem, kiedy tam idę, to ja znowu odkryję inną część siebie. I czasami szłam na moje spotkanie terapeutyczne, ja jako klient, gdzie miałam fantastyczny humor. I mówiłam do mojej terapeutki, słuchaj, po prostu jest idealnie, nie wiem, co my dzisiaj odkryjemy. I kończyłam to spotkanie z otwartą puszką Pandory, ale mi brakuje słów, otwartą puszką Pandory i dopiero miałam pracę do zrobienia. Bo tak się stało, że ja byłam w fantastycznym nastroju, jednak miałam odwagę odkryć to, co tam było. Czyli ważne jest to, żebyś ty miała odwagę patrzeć na siebie w całości, bo tylko wtedy będziesz mogła powiedzieć: zapraszam energię boską, żeby przejawiała się przeze mnie. Ja chcę, żeby Bóg używał moich rączek, nóżek, mojej głowy do czynienia dobra na ziemi. Bo jeżeli ty jesteś w mechanizmach obronnych, w narzekaniu, w żalu, w bólu, w ocenie, w krytyce, to jak ma Bóg używać ciebie do czynienia dobra? A kiedy jesteś autentyczna? Wtedy, kiedy jesteś połączona z Nim, kiedy jesteś połączona z boską energią, kiedy pozwalasz, żeby twój największy potencjał, boska energia, przepływała przez ciebie. Gdyby to było na live, to zapytałabym cię, czy zgadzasz się z tym, czy masz pytania, czy u ciebie to wygląda inaczej. Ale proszę cię teraz, żebyś mi to napisała właśnie pod tym nagraniem. Udostępnię ci go prawdopodobnie już jutro w mailu, udostępnię go na YouTubie, także będziesz mogła napisać w komentarzu, jak się masz z tym tematem, czy to jest dla ciebie ważne, czy ty to widzisz, czy ty masz tą gotowość odkrywania siebie, czy potrzebujesz może więcej ćwiczeń, może chciałabyś, żebym ci jeszcze więcej w tym temacie podpowiedziała, jak odważać się patrzeć na siebie w prawdzie. A teraz chciałabym Cię zabrać do jeszcze jednego tematu, który też był przygotowany na dzisiaj, bo one się bardzo łączą. Wyobraź sobie, że jesteś w takim mechanizmie, gdzie robisz z siebie biedactwo. Jest mi łatwo o tym mówić, bo ja byłam w takim mechanizmie, gdzie robisz z siebie biedactwo i przez to coś dostajesz, prawda? Masz jakąś korzyść. I być może tak było w dzieciństwie. U mnie tak było, że ja byłam ta silna, ta działająca, ta ratująca, ta przebojowa. Jednak, żeby dostać uwagę, to musiałam pokazać, że nie daję rady, że jestem za słaba. A że w szkole sobie radziłam świetnie, w rodzinie sobie radziłam świetnie, super zatrzymywałam robiącego awantury tatę.
Wiele rzeczy robiłam super. Więc znalazłam sobie taki moment, gdzie ja mogę być biedactwem. To był przestrzeń mojego zdrowia, tak? Jak zachorowałam, to wtedy cała uwaga była na mnie. I wiele razy jeszcze udawało mi się w życiu wykorzystywać ten mechanizm. Żartuję sobie, udawało mi się. Jednak kiedy ty jesteś w takim mechanizmie, to ty go nie widzisz. Wiesz, jak wchodzisz do wody, to robisz się mokra i nie możesz być sucha, bo jesteś w wodzie. Więc jesteś w tym mechanizmie i on jest twój i ty tak żyjesz i ty tego w ogóle nie widzisz. Musisz wyjść z tego mechanizmu, albo ktoś najlepiej, żeby powiedział ci, słuchaj kochanie, ty teraz robisz z siebie biedactwo, żeby chcieć zacząć z nim pracować. I teraz jak wygląda praca z takim każdym mechanizmem? Pierwszy krok tej pracy to jest praca z pierwszym lustrem, czyli naprawdę patrzysz, kiedy ty w dzieciństwie potrzebowałaś użyć tego mechanizmu, może to być nawet manipulacja, u mnie w dorosłym życiu była, użyć tego mechanizmu, żeby dostać uwagę. W dzieciństwie to się wykształciło, bo to było jedyna deska ratunku dla ciebie, tak? Jednak teraz już nie jesteś dzieckiem, jesteś dorosła. Więc kiedy ktoś ci mówi, słuchaj, to jest taki mechanizm, to ty nie mówisz, nie, nie wiem, nie wydaje mi się, albo jestem pewna, że nie, ja tego nie mam, jestem pewna, że nie. Tylko mówisz, okej, przyjrzę się temu, jeżeli czujesz, że być może tak nie jest. Ale jeżeli czujesz, że tak jest, to mówisz, pokaż mi, proszę, pokaż mi. I wtedy, jeżeli ktoś ci to pokazuje, to ty mówisz, kurczę, tak, faktycznie, tak było w dzieciństwie. I tak jak ja ci teraz opowiedziałam, ja wchodziłam, robiłam z siebie biedactwo, żeby zyskać uwagę, żeby w końcu był ktoś silniejszy ponade mną, a ja żebym mogła być tym małym, słabym dzieckiem. I to jest pierwsze lustro, praca z pierwszym lustrem. Ale później, kiedy już to dzieciństwo zrobimy, no nie grzebiemy się w dzieciństwie do końca życia, prawda? Idziemy do drugiego lustra. I drugie lustro to jest to, kiedy ja dzisiaj ciągle to robię. Czyli na przykład widzę, że mój partner, moi przyjaciele, ktoś dla mnie bardzo ważny robi z siebie biedactwo i to powoduje we mnie ogromne emocje, ale to naprawdę ogromne. To ja pracuję z tym, z pierwszym lustrem, ale też idę do drugiego lustra, czyli kiedy ja się tak zachowuję i patrzę, kurczę, naprawdę się tak zachowuję. Czyli wracamy do początku tego nagrania, kiedy zauważam to i chcę to albo zauważam, zaakceptować, albo zaakceptować i zmienić, prawda? I tutaj ja z tym pracuję.
I trzecie lustro. Kiedy ty naprawdę wychodzisz z tego mechanizmu, wzięłaś odpowiedzialność za siebie, popracowałaś z pierwszym lustrem, popracowałaś z drugim lustrem, jesteś w trzecim lustrze i na przykład widzisz, że ktoś w pracy robi z siebie biedactwo, manipuluje w ten sposób, bo to jest manipulacja, ale na tobie to nie robi wrażenia. Po prostu widzisz to i myślisz sobie, no mogłabym jeszcze wziąć popcorn i pooglądać to. Po prostu żartuję sobie, tak? Nie robi to na tobie wrażenia. Nawet gdybyś chciała tej osobie to powiedzieć, to nie dlatego, że musisz, że chcesz jej pomóc, że musisz ją uratować, tylko po prostu, no, zauważasz, ta osoba przyjmie super, nie przyjmie w porządku. Czyli ty już wychodzisz z tego mechanizmu. Trzecie lustro mówi o tym, że to się już przestaje manifestować w twoim życiu. I teraz jeszcze jeden ważny temat. Wiem, że to jest taka skondensowana wiedza dzisiaj, ale ten live miał być tak ważny, więc dlatego chyba przerwało technicznie. Pewnie mam takie przekonanie. Dlaczego trzecie lustro mówi nam o tym, że my już wychodzimy z tego? Jaki to jest kolejny mechanizm działania po prostu. Chcę Ci to pokazać, bo to Ci dalej pomoże, to Cię zachęci do pracy w ten sposób. Popatrz, jak jesteś w pierwszym lustrze, jak chcesz zrobić z siebie biedactwo albo czujesz, że musisz zrobić z siebie biedactwo i nie masz w ogóle kontroli nad tym, to tam jest bardzo dużo emocji. Ty w ogóle nie kontrolujesz tego. Jest bardzo dużo emocji. My tworzymy swój świat emocjami, myślami. Wszyscy o tym już dzisiaj wiemy. Mówię wszyscy, bo myślę, że wszyscy, a jak ktoś nie wie, to właśnie usłyszał. Nie chęcią, nie intencją, tylko emocją i myślą. Intencją też, bo ją wyrażamy, ale wagi nadaje myśl i emocja. Ten ładunek emocjonalny i ładunek, jaki płynie z naszego umysłu. Czyli jeżeli ty jesteś cała rozemocjonowana dzisiaj i potrzebujesz zrobić z siebie biedactwo, to co ty robisz? Ty odbijasz przez kalkę. Kreujesz takie same momenty w swoim życiu za miesiąc, rok, dwa, bo ty cały czas manifestujesz swoje życie, ty cały czas kreujesz swoje życie. Ty cały czas to, co jest wewnątrz, wyświetlasz na zewnątrz. Pierwsze lustro. Drugie lustro. Są te emocje jeszcze, ale ty już wyhamowywujesz tą machinę. Czyli ty już zauważasz, zaczynasz chcieć to zmienić, może nawet ci się udaje przejść od jakiegoś smutku, żalu do odwagi. Czyli zobacz, dalej manifestujesz, dalej kreujesz, ale natężenie, kaliber już będzie mniejszy. I trzecie lustro. Dlaczego jest trzecie lustro? Bo w drugim lustrze, w pierwszym lustrze ty wykreowałaś te momenty. Bo wszystko z ciebie wyświetlane jest na zewnątrz. Wiecie, jak na górze, tak na dole, tak?
To, co wewnątrz, to na zewnątrz. I teraz, jak ty jesteś w trzecim lustrze i ty widzisz ten mechanizm, ale ty nie reagujesz na niego. Nie emocjonalnie, nie dajesz mu energii, nie masz myśli o tym, nie angażujesz się, to ty przestajesz odbijać to w swojej rzeczywistości, przestajesz wyświetlać to, nie dajesz temu mocy, nie dajesz temu władzy nad sobą. Dlatego trzecie lustro jest ostatnim lustrem, bo kolejne już to odchodzi od ciebie i ty tworzysz innymi myślami, innymi emocjami, inną rzeczywistość. Jeżeli to było ważne dla ciebie, to raz jeszcze napisz do mnie komentarz, napisz, czy masz tutaj jeszcze jakieś pytania. Zdaję sobie sprawę z tego, że to może być trudne, to tym bardziej proszę Cię o pytania. Pierwszy raz w taki sposób podaję Ci taką wiedzę, ale nie chciałam z tym zostawać, bo czuję, że to ważne. Do zobaczenia w przyszłą środę. Myślę, że ten film pójdzie do Ciebie już jutro, w czwartek. Ściskam Cię. Dobranoc.